Cześć, dzisiaj zapraszam Was na bajkę Trzej Żołnierze, która opowiada o sile przyjaźni. Skończyła się wielka wojna i trzej żołnierze szczęśliwie wracali do domu. Jeden z nich był sierżantem, jeden kapralem, a jeden zwykłym szeregowym. Pewnego razu przyszło im nocować w lesie i rozpalili ognisko, żeby było raźniej. Tej nocy pełnił wartę sierżant. Chodził czujnie dookoła ogniska, kiedy podeszła do niego jakaś starowinka, zgięta w pół i straszliwie pomarszczona na twarzy. Żołnierzyku, odezwała się prosząco, czy mogłabym się ogrzać przy waszym ognisku? Czemu nie, mateczko? Odpowiedział grzecznie sierżant. Siadaj, korzystaj z ciepła. Kobiecina usiadła, ogrzała się i rzecze. Dziękuję, żołnierzyku, a oto coś za twoją fatygę. I wręczyła mu sakiewkę, która wydawała się całkiem pusta. Sierżant zmieszał się. Och, mateczko, nie trzeba, odpowiedział. Nie było żadnej fatygi, nie chciałbym cię pozbawiać twojej własności, tym bardziej, że w środku nic nie ma. W tej chwili w sakiewce nic nie ma, rzekła zagadkowo staruszka. Ale jeśli ją potrzesz do góry nogami, wysypią się z niej złote monety. Sierżant wziął więc sakiewkę i wypróbował ją. Rzeczywiście, kiedy potrzymał woreczek do góry dnem, z wnętrza posypały się brzęczące dukaty. Żołnierz podziękował gorąco kobiecie, a ona pokiwała tylko głową i poszła w swoją stronę. Następnej nocy na warcie stał kapral. Do niego też podeszła nieznajoma staruszka i zapytała, czy mogłaby się ogrzać przy ognisku. No oczywiście, dobrodziejko, odpowiedział kapral. Zimno przenika dzisiaj do szpiku kości. Starowinka usiadła, ogrzała się, a potem na odchodnym wręczyła kapralowi obrus. Dziękuję, dobrodziejko, powiedział zmieszany kapral, ale my żołnierze raczej nie używamy obrusów. Tak, ale coś jeść musicie, wytłumaczyła mu cierpliwie staruszka. Ten obrus podaje strawę, wystarczy, że go rozłożysz na ziemi i powiesz nakryj się, a pojawi się na nim wspaniały obiad. Kapral przyjął prezent i gorąco podziękował staruszce. Gdy tylko odeszła, zaraz wypróbował swój nowy nabytek. Obudził kompanów i zawołał: Obrusie, nakryj się! Pojawił się pożywny obiad złożony z dań, jakich żołnierze nawet nie umieliby sobie wymarzyć. Trzeciej nocy wypadła warta szeregowego. On też, jak jego towarzysze, chodził wokół ogniska i spotkał staruszkę. Kobiecina poprosiła o miejsce przy ognisku, a szeregowy odpowiedział serdecznie. Proszę, siadajcie, zapraszam was jak rodzoną matkę. Starowinka ogrzała się, a potem podziękowała szeregowemu z całego serca. Proszę, mam nadzieję, że to wynagrodzi twoją dobroć. To mówiąc, podała mu gwizdek. A na cóż to mi gwizdek? Zdziwił się żołnierz. Nawet nie umiem na nim grać. Nie musisz grać, uśmiechnęła się kobieta. Wystarczy, że w niego dmuchniesz, a zjawi się cały pułk wojska, gotów na twoje rozkazy. Starowinka odeszła i żołnierze nigdy już jej nie ujrzeli. Trzej żołnierze wydostali się w końcu z lasu i dotarli do dużego miasta. A w mieście tym mieszkała księżniczka, która uwielbiała grać w karty. Tak dobrze jej to wychodziło, że w ogóle nie przegrywała. Ogłosiła nawet, że jeśli ktoś z nią wygra, będzie się mógł z nią ożenić. Nasz nieznajomy sierżant uważał, że dobrze gra w karty. Postanowił więc zmierzyć się z księżniczką. Przyszedł do pałacu, przedstawił swoją propozycję, a księżniczka przyjrzała mu się i mówi: Dobrze, ja stawiam w grze swoją rękę, a ty? Stawiam sakiewkę. A cóż mi po sakiewce, w której nic nie ma? Obruszyła się karciana panna. Sierżant wyjawił jej tajemnicę sakiewki i pokazał, jak to działa. Widząc złote dukaty, księżniczka zgodziła się z nim zagrać. Zasiedli do gry, a sprytna dama kazała zawczasu powiesić za sierżantem lustro. W zwierciadle widziała jego karty i bez trudu wygrała. Żołnierze stracili nie tylko sakiewkę, lecz także serce. Zakochał się w księżniczce po uszy. Opowiedział o tym kompanom, bo czuł, że koniecznie musi się z nią ożenić. Kapral zgodził się pożyczyć sierżantowi magiczny obrus, żeby kamrat mógł znowu zagrać z księżniczką, a właściwie wygrać z nią i zdobyć jej rękę. Sierżant znów stanął przed księżniczką i tym razem pokazał jej niezwykłe właściwości czarodziejskiego obrusu. Księżniczka wiedziała, że dzięki zwierciadłu znów ogra nieszczęsnego sierżanta. To też bardzo chętnie zgodziła się zagrać o obrus.
I oczywiście wygrała. To samo powtórzyło się jeszcze raz, kiedy grali o gwizdek pożyczony od szeregowego. Tylko że tym razem sierżant zorientował się, że został oszukany. Zobaczył, że księżniczka spogląda w lustro, ale nie odważył się jej tego powiedzieć. Zwierzył się za to kamratom i gorąco ich przeprosił. Wybaczyli mu, a potem rozstali się i każdy poszedł w swoją stronę. Sierżant wędrował dalej samotnie. Szedł, szedł i szedł, aż znalazł się nad brzegiem nieznanej rzeki. Rosły tam, rosły tu dwa drzewka figowe. Jedno z czarnymi owocami, a drugie z białymi. Żołnierz był głodny, to też nazbierał owoców z obu drzew i usiadł, żeby się posilić. Zjadł czarną figę i poczuł się jakoś dziwnie. Może chce mu się pić? Tak, sierżant poczuł pragnienie. Nachylił się więc nad wodą, żeby się napić i rzucił okiem na swoje odbicie. Był odważnym człowiekiem, ale przeraził się nie na żarty, bo oto z tafli wody spoglądała na niego rogata postać. Jak to? Zamiast uszu z głowy wyrastały mu wielkie, koźle rogi. Nie wiedział, co z tym zrobić. Westchnął więc tylko, a ponieważ dalej był głodny, zjadł białą figę. Gdy się ponownie pochylił nad wodą, żeby jej zaczerpnąć, ze zdziwieniem spostrzegł, że rogów już nie ma. Ach, więc wyrastają, jeśli się zje czarną figę, a znikają po zjedzeniu białej. To wspaniałe odkrycie. Żołnierz skwapliwie nazbierał więcej owoców i raźnym krokiem wrócił do miasta, w którym mieszkała grająca w karty księżniczka. Przesłał jej kilka czarnych fig w prezencie od zakochanego adoratora. Po jakimś czasie w mieście rozeszła się wieść, że księżniczka ma wielkie rogi i temu, kto je usunie, jest gotowa oddać wszystko, czego tylko by zapragnął. Sierżant wybrał się zatem do niej i oznajmił. Mogę cię uwolnić od rogów, a w zamian chcę dostać z powrotem moją sakiewkę, obrus i gwizdek. Karciana dama była w takiej rozpaczy, że zgodziła się na żądanie żołnierza. Przyniesiono trzy czarodziejskie rzeczy. Miały do niego wrócić, gdy tylko księżniczka pozbędzie się niefortunnej ozdoby głowy. Sierżant dał księżniczce do zjedzenia białą figę i rogi natychmiast zniknęły. Wziął sakiewkę, obrus i gwizdek, a potem zapytał wprost po żołniersku. Wyjdziesz za mnie? A niby czemu miałabym za ciebie wyjść? Zdumiała się królewska córka. Ponieważ oszukiwałaś w grze, odparł sierżant.
Może tak, może nie, ale nie widzę powodu, dla którego miałabym za ciebie wychodzić. Wobec tego żołnierz dmuchnął w gwizdek i na ten sygnał stawił się karny pułk piechoty. Powód jest taki, sierżant wyjaśnił spokojnie księżniczce, że z tymi żołnierzami łatwo zrzucę z tronu twojego ojca i tak czy siak dostanę, o co proszę. Księżniczka chcąc nie chcąc zgodziła się. Pobrali się, a potem sierżant posłał po kaprala i szeregowego i uczynił ich ministrami. Odtąd już zawsze dobrze im się wiodło. Mam nadzieję, że spodobała się Wam ta bajka i zapraszam Was na kolejne czytanki dobranocki. Oczywiście proszę o subskrypcję i polubienia. Dziękuję i do zobaczenia.